Hasta la vista, baby! Dzień dobry, witamy. Żono, powiedz, co robimy dzisiaj?
Nastawiamy wino z dzikiej róży.
Tutaj mamy dziką różę. Ono było, ta róża była w zamrażalniku, prawda?
Tak, ale już jest odmrożona.
O, tak.
I tu mamy słodką wodę już przygotowaną.
Ile to było litrów tej słodkiej wody?
Cztery i, i dwa kilo cukru.
Tak. Dwa kilo cukru rozpuszczone w gotującej się wodzie i ostudzone, tak?
Tak. I drożdże.
I drożdże. Winne. Skazane, bo winne. Dobra. Moja pani czyń swoją powinność. Wsypujemy teraz do słoja. Ten słój kupiliśmy na wiadomym portalu aukcyjnym. Kosztował około stówy, nie?
Nie pamiętam.
Chyba maksymalnie około stówy kosztował. Sprawdził się już wiele razy. I teraz woda, tak? Poczekaj, przejdę z drugiej strony. O. Róże zalane. I teraz dodajemy drożdże, tak?
Drożdże dodajemy.
I przypomnij, jak długo to musi stać?
Sześć tygodni.
sześć tygodni. Po sześciu tygodniach zlewamy do butelek, tak? A róże można teoretycznie jeszcze potem raz wykorzystać.
No taka. Jeszcze raz wykorzystam.
Ile łyżeczek dajemy?
Jedną, jedną.
Jedną łyżeczkę na taki słój. Ok. I zakręcamy tą pokrywę, tak?
Tak, to wszystko.
I w kuchni jest w miarę ciepło i przez sześć tygodni zrobi nam się specjał.
Specjalna pokrywka.
Pokaż. O. Z takim korkiem.
No i to wszystko.
I to wszystko. I teraz odstawiamy, jak to mówią, na bok. Tutaj pod kątem. I za sześć tygodni pojawimy się znowu i pokażemy spust wina do butelek. To by było na tyle. Serdecznie dziękujemy, pozdrawiamy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.